Dlaczego warto uprawiać windsurfing? Windsurfing to fascynujący sport. To wspaniała zabawa. To sport, który nigdy się nie znudzi, ponieważ jest cały czas coś do nauki. Windsurfing to sposób na integrację z różnymi osobami o różnych poglądach, o różnych zainteresowaniach. To sport wymagający koncentracji, dzięki czemu zapominamy o codziennych troskach, o stresie. Windsurfing pomaga spalić dużo kalorii i buduje sylwetkę naszego ciała. To sport dla wszystkich, zarówno dla dzieci, młodzieży, dorosłych, dla singli, dla par, dla rodzin z dziećmi. Jest to sport przyjazny środowisku. Jeśli mamy okazję pływać na zagranicznych spotach, to zazwyczaj są to miejsca o krajobrazach zapierających dech w piersi. Windsurfing można bardzo łatwo połączyć z turystyką, ze zwiedzaniem, poznawaniem nowych miejsc, poznawaniem nowych kultur. Windsurfing to przede wszystkim bardzo bezpieczny sport. Pomaga przełamywać swoje słabości. Wyjazdy windsurfingowe to idealny pomysł na aktywne wakacje. No to jak? Dasz się namówić na wyjazd z nami? Zapraszam serdecznie na wakacje surfski w Grecji, na Lewkadzie w Wasyliki. Startujemy już trzynastego czerwca. Trzymajcie się i mam nadzieję, że do zobaczenia na wodzie. Cześć!